Na samym początku chciałbym pozdrowić nowych wspierających na moim kanale, a mianowicie Adrian K. oraz Jan Kowalski. Bardzo wam dziękuję za to, że kliknęliście niebieski przycisk, jestem wam mega wdzięczny. Serdecznie was pozdrawiam oraz wam dziękuję, a jeśli ktoś z was, moi drodzy, chciałby zrobić to samo, czyli wesprzeć mój kanał, możecie to zrobić klikając niebieski przycisk. Każda osoba, która to zrobi, zostanie pozdrowiona w odcinku, także myślę, że warto, a teraz zapraszam do oglądania. Siemanko moi drodzy, ja jestem TeRniZ, witam w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj wam przedstawię wpadkę, która się wydarzyła wczoraj na Instagramie, gdzie kamerzysta sobie pomylił konto z X Łukasz Wawrzyniak, no i wrzucił zdjęcie na to konto. Ono zostało usunięte po kilku sekundach, ale już są screeny, także zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, piszcie komentarze, a ja zapraszam serdecznie do oglądania. Dobrze moi drodzy, a więc bez zbędnego przedłużania, po prostu zobaczcie sobie tego screena. Mamy tutaj to zdjęcie oraz opis, które kamerzysta chciał wrzucić z okazji e, miliona followersów na Instagramie kamerzysta sześćdziesiąt dziewięć. No a sobie pomylił konto i wrzucił na to konto Łukasz Wawrzyniak, e, po czym usunął po kilku sekundach. Ale moi drodzy, to jeszcze nie koniec, ponieważ mogliśmy dosłownie kilka minut później u psychofanki na Instastory się dowiedzieć, że kamuś rozwalił swój telefon, ponieważ się wkurzył, bo cały czas dzwonią do niego grupki na Instagramie, co nie? I przez to mu cały telefon e, jakby jest zaspamiony i nie da rady nawet wrzucić zdjęcia.
Ogólnie powiem wam tak. Przez te grupki chciał wstawić zdjęcie. Kamuś się tak wkurzył przez te wasze grupki, że rozwalił telefon. Nawet patrzcie. Nie działa. I nie może wstawić zdjęcia. I jest tak wkurzony, że to jest aż szok. I nie ma telefonu, nie pamięta hasła do Instagrama. I kazał mi powiedzieć, że wam bardzo dziękuję.
Ale ja myślę w dużej mierze, że kamerzysta się wkurzył właśnie przez to, że sobie pomylił te konta na Instagramie, ponieważ to się stało tak, wrzucił yy, na złe konto, usunął i dokładnie jakieś pięć minut później yy, psychofanka wstawia na Instastory, że kamuś się wkurzył, rozwalił telefon. No i to może mieć właśnie, ponieważ to na pewno nie jest zbieg okoliczności, to może się właśnie uzupełniać. A więc to tyle moi drodzy, dziękuję za oglądanie, strzelcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, piszcie komentarze, widzimy się w kolejnych odcinkach, no i do następnego filmu, cześć!